Dzień dobry Państwu. Dzisiaj ten odcinek, na który wszyscy czekaliście bardzo długo i z wytęsknieniem, bo aż od wczoraj. Co dzisiaj prezentujemy? Sprzęt AGD, najnowocześniejszy z firmowego sklepu. Jest to, uwaga, uwaga, proszę bardzo, proszę bardzo, czajnik. Czajnik do podgrzewania wody. Najnowocześniejszy. 650 watów według etykiety, choć w rzeczywistości tylko 500. Zostaliśmy bowiem oszukani przez fachowców w sklepie z AGD. Twierdzili o nim, że czajnik ma 650 watów. Jednak nie potrafili obliczyć, ile ten czajnik będzie grzał wodę. To była skrajna niekompetencja z ich strony, dlatego my, używając wzoru fizycznego, którego nauczył nas pan od fizyki, policzyliśmy to.
Pan Leonardo, weź.
I wyszło pan Leonardo Kalinci. Policzyliśmy to i wyszło 4 minuty 18 sekund. A w rzeczywistości ten czajnik podgrzewa pół litra wody w całe 6 minut. Co jest niedorzecznym łgarstwem. No ale co, musimy z tym żyć, grzejemy wodę 6 minut i jest dobrze. Pijemy herbatę bardzo często, gdyż herbata jest zdrowym napojem. Można się przyjrzeć naszemu zestawowi różną herbatą. A teraz, proszę Państwa, proszę zwrócić uwagę na to, co powie nasz druh, pan Radzimir. Panie Radzimirze, ile rodzajów herbaty posiadamy?
No, posiadamy, no nawet nie wiem, zbierałem po każdej po kilka z domu, no to może z 5.
Tysiące.
5.
Tysiące.
Ale mamy na przykład dwa rodzaje kawy. Mamy herbatę też słodką w granulkach, mamy kakao. To kakao jest obrzydliwe. <laughs> Dlatego jest pełne i nikt go nie pije. No ale co no. Tutaj mamy,
No, to która herbata jest najbardziej interesująca, proszę pana?
która ta najbardziej interesująca jest herbata, już mówię. Ta. Remsey.
O kolorze krew świni, tak?
Herbata o kolorze krew świni, ale tylko za pierwszym gotowaniu, bo potem przybiera kolor <laughs> smutnego rozwolnienia. <laughs> Tak został nazwany ten kolor. Smak porzeczkowy, pyszna herbata.
Mogę to potwierdzić, sam ją piłem i krew świni naprawdę smakuje fenomenalnie. No i właśnie czajnik kończy przygotowywanie wody po 6 minutach od jego włączenia. Stasiu w tym momencie zaleje herbaty Witka i Radka. Jeszcze chwilę poczeka, aż się woda dogotuje. W tym momencie właśnie to się dzieje. Proszę popatrzeć, co za prestiż, na który nie stać uczniów w większości szkół.
Do połowy. Albo troszkę więcej.
To jest prestiż na miarę nauczyciela.
Ile ty lejesz?
Co ciekawe, niektórzy nauczyciele zabraniają nam parzyć herbat. Jest to bardzo chamskie z ich strony, ponieważ sami mają osobny pokój, w którym parzą sobie herbaty z kosztującego wiele tysięcy złotych ekspresu.
Powiedz, czemu cię nie było.
Dlaczego mnie nie było wczoraj?
Znaczy, wracając do tego, co powiedział na początku, wydaje mi się, że tam niektóre słowa były niepotrzebne.
Tak?
Witek słyszał, które. Natomiast to są ekspresy, które są już wiekowe, które mają wiele lat i szczerze powiedziawszy, najlepsza kawa to jest kawa albo z Chemexu, albo po prostu z takiego French pressu, tak? Bo te, które są z ekspresów, są wyjątkowo niskiej jakości. I to, co koledzy tutaj robią, bardzo proszę o ujęcie, to jest kwintesencja tego, jak powinno parzyć się herbatę, tak? Tutaj można z tym panem zrobić wywiad, on na ten temat wie wszystko.
Ja na ten temat wiem.
Wywiad już został zrobiony. Mieliśmy jeszcze głos fachowego parzyciela kawy ze szkolnej placówki. Ale teraz musimy już kończyć. Proszę oglądać nas dalej jutro. Do widzenia.